Dzień dobry, ja jestem Ewa Terlecka, mam 13 lat i mimo tego, że no, jestem dość młoda, moim takim małym marzeniem było się tutaj właśnie z panem spotkać i zadać to pytanie. Może teraz mam trochę emocji przy sobie, ale podczas tych wyborów też było ich bardzo dużo. Ja przyznam, że moim marzeniem jest studiowanie prawa, ale prawa w Polsce. By sądzić w Polsce, gdzie ja jako kobieta będę miała takie same prawa jak mężczyzna, gdzie ja jako kobieta będę miała telefon, którego nikt mi nie będzie sprawdzał, gdzie ja będę mogła wyedukować siebie i swoje dzieci, gdzie ja jestem po prostu tą samą osobą, tak jak każdy inny. I czy teraz po tych wyborach, gdy ja moją mamę, moich znajomych, w mojej szkole jako marszałkini wałkowałam już tylko, żeby koalicja wygrała, żebyśmy wygrali. Czy jest to do zrobienia, bym mogła studiować w Polsce?